To w końcu czyje?
Moje, bo spadło po mojej stronie płotu.
Moje, bo spadło z mojego drzewa!
A właśnie, że moje.
A nie, bo moje!
I znów zaczęły krzyczeć na przemian, aż wreszcie Franciszek zabrał im jabłko. Bo jak wiadomo, gdzie dwóch się bije, tam trzeci korzysta. Obie spojrzały na Franciszka z wielkim zdziwieniem. Franciszek zaś uśmiechnął się do nich i trach! Przepołowił jabłko na dwoje.
Proszę.
Powiedział Franciszek, podając po jednej połówce sąsiadkom.
Czy tak nie lepiej? Spokojnie, bez kłótni i razem. Jabłka zawsze lepiej smakują razem.
A jeszcze lepiej smakowałyby w szarlotce. Ale ja nie potrafię piec.
Ale ja potrafię. Tylko nie mam cynamonu do szarlotki.
Ale ja mam. To co? Zrobimy szarlotkę razem.
Zrobimy, ale najpierw nazbierajmy wspólnie jabłek.
I zaczęły zbierać. Razem. Bo kiedy pracuje się razem, to praca wcale się nie dłuży. A gdy nazbierały, przypomniały sobie o Franciszku. Chciały go zaprosić na pyszną szarlotkę, ale Franciszka już tam nie było. Franciszek wędrował dalej.
Przyjaźni dar to wielki skarb, więc przyjmuj go z ochotą, bo znacznie więcej bywa wart niż srebro albo złoto. Nie kusi nawet wolność tak, i częściej podam śmiało. W przyjaźni wcale nie jest żal, gdy trochę się oddało. La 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 la, gdy trochę się oddało.
I gdy tak wędrował, wędrował i wędrował, doszedł do innej wioski. Wioski, której bramy były szczelnie zamknięte.
Hop, hop! Jest tam kto?
My jesteśmy! Ale nie wychodzimy z wioski.
Bo zły wilk tylko czeka, żeby nas pożreć.
Żeby pożreć nas!
Pożreć!
Ale to przecież niemądre, nie możecie odciąć się od świata i nigdzie nie wychodzić. W ten sposób nic nowego nie poznacie, niczego się nie nauczycie, nie będziecie się rozwijać.
Ale będziemy w jednym kawałku!
Ale mówię wam, to niedobre rozwiązanie.
Powiedział Franciszek. I w tym momencie poczuł na sobie czyjś wzrok. To był wilk.
Witaj, mój dobry wilku.
Powiedział radośnie Franciszek.
Nie jestem dobry.
Odpowiedział wilk.
Jesteś, tylko o tym nie wiesz.
A ja ci mówię, że nie jestem. I zaraz ci to udowodnię. Pożrę całą tę wioskę.
Rozumiem, że jesteś głodny, wilku, ale nie trzeba zjadać od razu całej wioski. Wystarczy poprosić
Jak to? Poprosi?
o poczęstunek.
Poprosi? Nigdy jeszcze tego nie robiłem. To działa?
Oczywiście. Mieszkańcy wioski, czy mogę was prosić o porcję kolacji?
A co na kolację?
Żeberka w sosie. Żeberka w sosie. Kasza. Kasza.
I buraczki.
I buraczki. Buraczki.
Żeberka. Brzmi smakowicie.
Na samą myśl o żeberkach wilk przymknął rozmarzone oczy i oblizał się łakomie. A mieszkańcy wykorzystali tę chwilę, uchylili bramę i wypchnęli talerz z kolacją. Potem szybciutko bramę zamknęli.
To dla mnie?
Zdziwił się wilk, kiedy otworzył oczy i zobaczył stojący przed nim posiłek.
Smacznego.
Uśmiechnął się Franciszek, a wilk rzucił się na swą kolację.
Ale to dobre. To o wiele lepsze niż zjadanie całych ludzi z ubraniami. Jesteś bardzo mądrym człowiekiem, Franciszku.
Franciszek uśmiechnął się do wilka i pogłaskał go po głowie.
Ojej, jakie to przyjemne. Nikt nigdy nie głaskał mnie po głowie. I nikt nigdy nie nakarmił. Ludzie wypędzali mnie, obrzucali kamieniami. To dlatego nie chciałem być dobry, bo nigdy dobra nie poznałem, ale teraz już wiem, jak to jest. I chcę.
Chcę być dobry. Chcę być dobrym wilkiem i dobrym przyjacielem. Twoim przyjacielem, Franciszku.
Jesteś nim, wilku,
powiedział Franciszek i powędrował dalej. A wilk przyłączył się do niego i został jego najwierniejszym towarzyszem.
Au, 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 au.
Z biegiem lat Franciszek założył zakon, zakon Franciszkanów. I przystąpiło do niego wielu, wielu ludzi z odwiedzonych przez Franciszka wiosek. I wszyscy żyli razem, bo razem jest łatwiej i lepiej.
Bracie wilku, bracie, słońce, wszyscy bracia mili. Nie marnujmy swego życia ani jednej chwili. Każda chwila będzie dobra, gdy masz wokół braci. Ten, kto z innym się podzieli, zyska, a nie straci. Chwalmy Boga, chwalmy Pana i Jego stworzenia. Tak naprawdę każdy stworek pragnie oswojenia. Tak naprawdę z każdą złością radę sobie damy. Jeśli mądrze wybaczamy i pięknie śpiewamy. Niech zrozumie wilk i małpa, lew i polna myszka, że przez miłość rosną kwiatki świętego Franciszka. Chwalmy Boga, chwalmy Pana i Jego stworzenia. Tak naprawdę każdy stworek pragnie oswojenia. Tak naprawdę z każdą złością radę sobie damy. Jeśli mądrze wybaczamy i pięknie śpiewamy.
I tak to właśnie dawno, dawno temu, w XII wieku, daleko, daleko.
Stąd w pięknej, słonecznej Italii żył sobie święty Franciszek. Nie miał ci nasz biedaczyna nic, poza wielkim i dobrym sercem oraz ogromnym gronem przyjaciół. Więc tak naprawdę miał wszystko, czego człowiekowi do prawdziwego szczęścia potrzeba.